Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Ja mam takie zdziwienie dotyczące wolności gospodarczej na świecie, bo największa wolność pewnie kojarzy się nam wszystkim z takimi miejscami jak Singapur, Hongkong, prawda? Potem pewnie Stany Zjednoczone, chociaż to już tak chyba bardziej historycznie ze względu na to, co tam było w XIX wieku. No ale w Europie, powiedzmy, Francja jest jako takie państwo dosyć regulowane, prawda?
Tak.
Tak, ale Niemcy, każdy by powiedział, że to już tam chyba raczej jest większa wolność niż we Francji.
Ja wiem, niekoniecznie, niekoniecznie.
I była taka, no mnie się wydawało, że no raczej w Niemczech, no zależy w jakich dziedzinach, ale ja przeczytałem taką wiadomość, która naprawdę, to jest z początku roku, ale no bardzo mnie zdziwiła. Proszę Państwa, więc tak, między największymi miastami Niemiec w końcu zaczną kursować autobusy. I o co chodzi? Po blisko 80 latach zmieniono przepisy, które dawały kolei monopol na krajowe przewozy pasażerskie. Połączenia autobusowe w Niemczech mogły istnieć tylko tam, gdzie nie dojeżdżała kolej, albo połączenia były wyjątkowo niedogodne. Na innych trasach autobusy jeździć nie mogły. W konsekwencji między dużymi niemieckimi miastami praktycznie nie było połączeń autobusowych.
Ale czy ktoś narzekał na brak komunikacji między dużymi miastami w Niemczech?
No ale to momencik, chwileczkę. Rynek został uwolniony, a pojawienie się przewozów autobusowych to dobra wiadomość dla podróżnych. Bilety autobusowe będą o wiele tańsze od biletów kolejowych. Wie pani, nikt pewnie nie narzekał na jakość, tylko ta jakość była dwa razy
Koszty Deutsche Bahnu rzeczywiście były relatywnie wysokie.
Na jakość podróżowania niemieckimi kolejami narzekali.
po prostu, wie pani, przepłacano dwukrotnie.
To systematycznie rok w rok się powtarza, latem narzekają ludzie ze względu na to, że klimatyzacja albo działa, albo nie działa, okien nie można otwierać. To są głośne sprawy co roku.
No ale ja po prostu byłem zszokowany tą informacją, naprawdę. No, w Polsce czy ktoś sobie wyobraża na przykład, że nie wiem, prywatny przedsiębiorca mówi tak, że między Jelenią Górą a Zieloną Górą otworzy linię autobusową, a państwo mu mówi nie, nie otworzysz. Nie, bo jeżdżą nasze pociągi i tobie nie wolno.
Proszę pana, może ciszej trochę, bo ktoś wpadnie na pomysł i powie, no nie, nie otworzysz.
A, no tak. Jeszcze w dodatku w takim państwie, które jaką miało infrastrukturę drogową.
No u nas się inaczej, u nas inaczej, wie pan, się sprawę załatwia. Zamyka się po prostu trasy kolejowe, linie kolejowe i już, no, bo się nie opłaca.
No właśnie, u nas chronienie interesów przewoźnika państwowego, kolejowego idzie w tą stronę, <laughs> żeby coraz bardziej ustępować pola. Także szczęśliwie może.